O, widzisz, nawet mam nową, kurwa.
No, zatankowana będzie, to weźmy ją.
Najpierw ten i wiesz.
Okej. Co sądzisz o całej dramie? Znaczy ja... Ja niewiele, bo ja chwilę Karolinę słuchałam tylko, o co tam poszło i tak dalej, i tak dalej. Więc ja się nie będę wypowiadać, bo musiałam się bardzo zagłębić.
Czekam w aucie.
Mhm. Złap to na rączki.
No i zobaczymy.
O, drama o nic? To znaczy, może nie do końca nazwałabym.
Ale nie, no jak oni się na trackera, kurwa, nie przyjechali, to...
No, ja bym nie nazwała tego dramą o nic. A no tam trzeba się zagłębić, bo z tego co ja wiem, to Karolina już była wcześniej gdzieś tam lekko zaczepiana niby, ale jednak się wstrzymywała od jakichś ten, no to trzeba byłoby się zagłębić.
Kurwa, chłop do mnie pisze, kurwa, w es em esie, że ma zioło na sprzedaż. No kurwa mać, no. Pojebie mnie.
Komenty narracyjne, wow.
O!
O!
Czyżby?
Tak, jadą za nami.
Co to leci? Stanier? Chyba da.
Zapalimy broń. Dobra, puszczę głośniej muzykę, widzowie. Czerwony stanik.
Wydaje mi się, że prędkościowo jesteście równi.
Mhm, chyba tak. Ale póki są ten, to też...
Ta, no nie ma co, nie?
O kurde, jak jasno.
Łe, kurwa! Akurat to twoja wina, nie jego.
No ja wiem. Ej.
Drugi radiowóz dojechał.
Tak.
Z Rangersów. Ciekawe, czy żółty, czy zielony.
Jak F P S-y? No ja właśnie sobie nie zablokowałam F P S-ów, ja jestem bez shaderów, mam sto dwadzieścia F P S-ów teraz.
G P U Fire?
Pa, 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 pam.
No bo F P S-ów nie zmniejszyłam. Będę musiała zbetować F P S.
<laughs> Jeden jebnął w lampę. <laughs> Ale on tam krzyczy.
No. <laughs> Prawda.
Zajebał jeden.
Co tak krzyczy to?
To nie wiem, on krzyczy jak sam skurwysyn.
Już.
Łopa.
Ale
Pan nie, nie krzycz tak pan, nie krzycz tak pan.
Co powiedział?
To będzie.
No.
Kurwa, jak krzyczy.
Saszy, no? No, to lubi się to krzyczeć po prostu.
Dobra, ja i
Dobra, no nie wiem teraz.
światło zgaś. To ty kurde. Taka z ciebie profesjonalistka?
Jeszcze, nie no, jest.
<laughs>
Słuchaj, no. Światło są nieważne.
No jak nieważne. Jeszcze ciemno się robi. Uff.
Te lampy.
No pamiętaj rampy. <laughs>
To.
Go podbiło. <laughs>
To ani teraz nie mogę jak to.
Aż zajebał. Cringe. Nie wiem, czy widział. Ta, widział, kurwa. Jebany, jak ma, jest dalekowzroczny. O kurwa, już. O, tutaj offroadzik to nie za bardzo.
To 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 ta, no ale... Cześć Adriana, hejka, witam. Cicho, co?
<laughs> Chillu.
Trzeba z taką delikatnością podchodzić do...
Mi to właśnie trzeba tak.
Nie.
No, dzień dobry, dzień dobry, cześć, cześć, on Starek. Czy już Wika skończyła, już mogę krzyczeć? Czekajcie, muszę to napisać.
Yeah, you're lucky I don't fucking kill you. Fucking ugly ass motherfucker.
Hmm.
Kometem nawet ci się lepiej spierdalało, co?
Yy, a jest komet?
Nie komet. No tam jest komet chyba.
To muszę zobaczyć, jak się tym śmiga. Yy, trzy i pół.
O, nice.
Czekaj.
Ja mam trzy. Zobacz, Cluckin' Bell. Cluckin' Bell na pewno będzie.
I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat.
I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, mud, disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. This is war with the enemy, think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me, I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak.
No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic with this logic, you can't stop it. It's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic. Go! To last with the webs I'm weaving, I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you take off the cast, you can see all the healing. If the pain's in the past, move on from the grieving. Put your foot on the gas, no, never stop competing, yeah. I've been doing this, I'm on it. I just wanna be iconic. Sipping on a gin and tonic, got me going off when I'm on this topic, yeah. If I ever play, I want it. You know that I'm always honest. Stay away from those who are toxic, keep 'em out your face, no way, you don't want 'em, yeah. Don't try to drain my energy, the enemy is everything. It's mentally, unhealthily, spreading like a rare disease. But I won't let it get to me, I don't need your therapy. I can leave a legacy of leading by intensity. Come on, we can fight this, freedom is priceless. Spread just like a virus, living in a crisis. Do you feel courageous? Do you seek greatness? Trust me, you can take it, go on and take your aim. Yeah. Built to last with the webs I'm weaving, I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on
I każdy...
Fajny głos był ten chłop.
O, może nie, dobra, nie wchodzę z takim, może nie mówię takich pomysłów, nie daję.
Wiesz co? Pomysł jest.
Nie, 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 nie. O nie!
<laughs>
Może jednak nie.
Ale jak się przekroczy tygodniowy dochód?
A tygodniowy dochód to ile?
Kwota do ustalenia.
Aha, dobra. To ona
Że co, kurwa?
Ale to nie...
jeszcze więcej.
No ale ja mam osiem, a to nie jest wymierne za bardzo.
Tylko, że, tylko żeby, tylko żeby ona musiała siedzieć cały czas na więzieniu, nie?
No ja też bym musiał siedzieć cały czas na doju.
Więc no jest...
A jest to nierealne raczej.
No nie.
Chyba żebym prosił cały czas kogoś, żeby mi przychodził po jedzenie.
Więc jak twoja koleżanka chce, to mogę ją na razie zatrudnić tutaj, nie?
Nie?
No nie wiem, no to jej się trzeba pytać, nie mnie.
No to ty, ty byłeś zainteresowany, żeby jej załatwić pracę na L S C, to się teraz zapytać, czy ona chce.
No. No teraz pytanie, czy to trzeba mieć umiejętności w gastronomii, czy jednak nie do końca?
No to ona ma głos chyba, nie?
Bo ja i gotowanie, no, to zależy.
A co jest, a co jest trudnego? Bierzesz przygotowaną już wcześniej zamarynowaną udko z kurczaka, kładziesz na patelnię, smażysz.
Czyli ja nie muszę tego marynować. No to dobra, bo jak...
Nie, nie.
<laughs>
Ale ona potrafi i to nawet spalić.
Aha.
Nieprawda, aż tak to nie szalej, okej?
A mopować potrafisz?
Dobra, czy... Dobra, to zabrzmiało agresywnie. <laughs> Nie no, tak, no nie ma z tym problemu akurat.
No to bo mopowanie też jest tutaj, mopujemy sobie podłogi. A propos mopowania.
Dzięki.
Nie, nie tym razem, nie tym razem, nie tym razem.
Pomopuj sobie, pomopuj. Nie?
Jednak jeszcze nie muszę, jeszcze nie. Jeszcze...
Od razu uprzedzam koleżankę twoją, że norma na, że tak powiem, wykonawcza tutaj jest to pięć godzin spędzone na firmie oraz czterdzieści pięć kursów na mopowanku bądź myciu stolików, nie?
No. No. Nie ma problemu.
Da radę.
Pięć godzin na firmie tylko?
No to jest wielki chuj, nie?
No.
Ej, no to jest cały chuj. Ej, ja mam teraz dziesięć godzin spędzone tutaj na firmie i osiemdziesiąt cztery kursy. W sensie te, mopowanka.
No.
osiemdziesiąty piąty właśnie, właśnie tak.
Ale tutaj z tego co słyszałem, to tylko na mapowaniu zarabiasz.
No nie, w sensie masz y, procent z, w rachunku, nie?
A, no to mi chłop mówił, że kurwa tylko z mapowania ma.
Na z mopowania masz najwięcej, nie?
A.
Bo z mopowania masz tysiąc pięćset dolarów od każdego mopowania, a mopujesz sobie co pięć minut. Możesz mopować, nie?
To zajebiście w sumie.
Więc, więc mopujesz sobie co, co pięć minut, czyli powiedzmy na godzinę to z- tak z dziesięć razy, nie, więcej, dwanaście nawet, tak?
No.
Yy, to nie, to nie szuka pan kelnerki, a pierdolę to myślistwo.
<laughs>
Nie dość, że mi kurwa niedźwiedź wpierdala raz średnio kurwa na godzinę.
To jak ty kurwa tu stoisz jeszcze ty?
To ja, ja mam już kurwa bonus kartę na szpitalu w Sandy.
O mój Boże, medyk. O mój Boże, medyk.
Oni, oni jak mnie widzą, to się już ze mnie śmieją.
Krzyż na drogę. Krzyż na drogę. Ty już zjadłeś, jak zjadłeś, to na spokojnie możesz sobie iść, nie? Bo się zapłaci za ciebie.
Dobra. A, bez kitu kurwa, zapomniałem postaci kurwa.
No, no, trzymaj się.
No, nara.
Na razie.
No cześć.
Dobra. Zapraszam. Zobaczymy, czy ja mam tutaj miejsce. Nie no, mam miejsce, na pewno. E, jak to tutaj wygląda z ludźmi? dwadzieścia, dwudziestu trzech pracowników? Na spokojnie.
Gdzie mam jakiś... A, seed mam, tak? To jest cztery osiem dziewięć sześć, tak?
Mm.
Widzowie? No tak.
Dobra, w takim razie twój C I D bym poprosił.
Dobra. cztery osiem dziewięć sześć.
cztery osiem dziewięć sześć, okej.
Mhm.
Sasha Cash, tak?
Tak, zgadza się.
Zgadza się? Dobra, w takim razie już tutaj masz, już jesteś zarejestrowana w firmie jako zatrudniona.
Dobra, jeżeli chodzi o ubiór?
E, ubiór masz tutaj szafeczkę.
Dobra.
I strój pracowniczy po prostu, nie?
Dobra.
Roboczy, czy tam jak to tam się zwie.
Tylko się muszę gdzieś odbić?
E, tak, pani się odbije z, bezro-, z bezrobotnego i z powrotem na Cluckin' Bell, nie?
Okej.
Ewentualnie jak są problemy, to się przespać po prostu na sekundkę, nie?
Dobra. Okej.
No.
Pani, widzisz, każdy z ciebie starą robi.
Okay. <laughs> No tak już jest, słuchaj. Wow!
Co?
Patrz, jak na mnie siedzą te spodnie.
Ciuchy się jej spodobały.
Patrz, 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 jaki mam tyłek. Widzisz to? Witam, dzień dobry.
Cześć.
Czyś jeden zestaw na miejscu i trzy na wynos.
O, Staszka, dawaj!
Jaha. No.
No i ja właśnie najpierw bym smażyła.
To teraz tak. No to teraz tak. Mm, poczekaj, pan medyk poczeka, bo muszę tutaj wyszkolić.
Luz, luz, luz.
Teraz tak.
Cash mam na nazwisko, no.
A, jeszcze prosiłbym cię o maila, nie? To zaraz się na aplikacji dodam.
Jasne, dobra.
I teraz tak. Tu masz przy kasie masz szafeczkę.
Jest.
Nie? I jak widzisz, masz na talerzykach, że tak powiem, już gotowe zestawy.
Mhm.
Masz kurczak smażony oraz kolę. Więc zaraz na samej górze. To weź sobie jeden taki zestaw.
No.
No i teraz podejdź sobie tutaj do, do pana medyka. I tak byś chciała sama zjeść i ten, nie?
Dobra. Tak?
Nie, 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 nie.
Okej. Czekajcie, mama do mnie dzwoniła.
Jakby tak jakbyś chciała sama zjeść i jakby mój, moje numery zamówienia, o tak.
No. Poczekaj, poczekaj, bo ono się uczy dopiero, daj chwilę.
Czekaj.
No.
Ja mam tak?
Czynności manualne. Ty, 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 ty.
Bierzesz sobie, bierzesz sobie, bierzesz sobie ten, o
Kamieliny. Ta, ta, ta.
O, dobra.
właśnie, i teraz na stolik tutaj i masz, że tak powiem,
Numer
Dobra.
przekaż, za,
zamówienia.
Proszę bardzo.
przekaż zamówienie i numer zamówienia.
Dziękuję uprzejmie.
I tak samo z piciem, nie?
No ja wiem, ale...
Jak na miejscu.
Dobra.
I teraz tak. Yy, tutaj, jak jest tutaj po tej stronie, masz do smażenia nuggetsów.
Mhm.
Nuggets smażymy tylko w momencie, jak klient chce.
Okej.
Nie robimy ich na zapas.
Okej.
Tu masz kuchenki do smażenia kurczaka.
Dobra.
Nie? Mm, a tutaj masz yy, no ten, nie? Podajnik do napojów.
Tak. Mhm.
I możesz tutaj tak napełnić yy, z, z prankiem oraz z kolą. Staramy się robić kolę, z prank to tak samo jak z nuggetsami. Jak klient chce, to wtedy robimy, nie?
Okej, dobra.
A tutaj mamy a tutaj mamy pakowanie zamówień na wynos.
Okej, czyli jak ktoś chce na wynos.
Tak.
Dobra.
No i w sumie to tyle, mopowanie też jest co pięć minut, tak jak i tyle, nie?
Dobra.
Więc jakbym mógł cię teraz prosić o maila,
Mhm.
yy, to ten,
Tylko teraz tak, mu chodzi o Discorda, czy chodzi mu o ten, w sobie pomocy?
to ja cię dodam.
Dobra. Tylko gdzie ja to się kup... Czekajcie, bo ja... Ja nie wiem, gdzie na tym Discordzie mam to skopiowane. W? Albo... Czekajcie. dwanaście zero jeden.
Ja mam tak. Dobra, panu już podam picie.
Oczywiście.
Proszę bardzo.
Tam dostałeś zaproszenie jak coś już.
Dobra, klasa.
Dziękuję.
Prawdopodobnie.
Dobra, <laughs> okej, on ogólnie chyba nam powiedział.
Jak masz tą szafeczkę, to na dole masz zestawy spakowane już, nie?
Dobra, sprawdzam.
I masz kurczak smażony na wynos i kolę na wynos, więc weź od razu trzy. Weź od razu trzy, tak jak pan chciał, tak pan, pan chciał trzy, nie?
Ta no.
No i trzy i później przekażesz i policzysz sobie rachunek, nie?
To jest zniżką I M S.
No i M S nie ma zniżek na Cluckin' Bellu.
Nie ma?
Nie, no, ja...
Znaczy, a nie, a nie, służbowy. W sumie tak, w sumie tak.
No, widzisz?
W sumie tak, w sumie tak, bo to każdej jednostki się dotyczy. Zapomniałem. Sorry, my bad.
Spakowane są.
Rzadko medycy do mnie przychodzą, tak?
<laughs>
Aha. Spokojnie jeszcze piję.
No, spokojnie. Już spakowane są, no.
Służbowym pewnie wchodzą trzy zestawy, względując.
Ej, aj.
Znaczy służbowe to są trzy zestawy na wynos, jeden na miejscu, nie? Bądź, bądź cztery na wynos, jak klient chce, nie?
No, no to mówię, no.
A to nawet nie wiedziałem.
No, to już wiesz.
Dobra, to ja podam w takim razie.
Dobra.
To my, sobie, my się odsuńmy tak delikatnie, żeby tutaj mogłem sobie na spokojnie przekazać. Kurwa, się wystraszyłem, nie?
osiemdziesiąt pięć. Trzy. Mhm. Oj, dobra. Proszę bardzo, trzy zestawy.
No i klasa.
I teraz tak, podchodzisz sobie do takiego klienta, nie?
No.
I wystawiasz mu rachunek.
Dobra, ile tutaj będzie?
trzy sześćset. trzy sześćset i w opisie rachunku wpisz po prostu jeden razy jeden iks zestaw służbowy.
A nie trzy?
Nie no, jeden był.
No nie, bo, bo służbowy wchodzi, w służbowym wchodzą trzy zestawy na wynos i jeden na miejscu, nie?
Okej, a dobra. Proszę bardzo.
Tam będziesz miała, będziesz miała cenniki, to tam sobie
I gotówką
Dobra.
ogarniesz wszystko.
będzie.
Super. O.
No i klasa.
To dostajesz chyba trzydzieści, trzydzieści procent chyba dostajesz.
Mhm. No jakoś tak chyba wychodzi. Super, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
No i wszystko. Klient zadowolony, życzymy i zapraszamy ponownie, zapraszamy ponownie, wiadomo.
No i klasa. No jak? Dzięki. Wiadomo, wiadomo.
Ej, ale fajnie to tu.
Dobra, siemano.
Trzymaj się, medyk.
Miłego.
Do zobaczyska pewnie.
Do zobaczyska.
Problemu.
Żaden problem. Kolega se radzi.
O ja pierdolę.
<laughs>
Ja pierdolę się trafiło, ty.
Czołem, małe skurwysyny.
Witam, dzień dobry, cześć.
Siemano!
To jednak nie przepraszam, spierdalajcie.
Ale masz fajne, zimne rączki. Dobra, ee, to chcesz działać już tutaj?
A no, maskę załóż tylko.
A.
Robić tost.
O! To tutaj ojebała.
Dawaj furę, skurwysynie.
Ty, psiarnia.
Dawaj do fury, do fury, do fury, do fury, do fury, do fury, do fury.
dziewięćdziesiąt jugular.
Nara!
O, stary.
A zajebali właśnie.
<laughs> Jeszcze im zajebaliśmy. Dobra, no teraz masz furę dojebaną, nie? No musisz to wykorzystać, no.
Tak? No, muszę ją ruszyć. Potrafię tak się zakręcić, słuchaj.
Dobra, dasz mi znaka, nie?
No. Lecę.
Czy ty robisz napad?
Tak, ale jeszcze nie wiem, czy tu będę musiała coś klikać, czy nie. Muszę zrobić? A.
To już?
No.
Dobra, no to chyba spierdalamy, nie?
Już to trochę to potrwało, musiałam pokręcić trochę, słuchaj.
Spierdalamy, nikt nie przyjechał.
No, jak nie przyjechał, to
Co, ile było? Warto było?
sześć tysięcy?
O kurwa!
Ale wiertło mi się nie złamało, wiesz?
A, okej.
No, sześć tysięcy i jakąś skrzynkę.
Okej.
No.
Zaraz otworzymy tą skrzynkę.
Tak, no. Już za to wiele.
Dobra, no to za wiertarkę się zwróciło.
<laughs> No to sobie możemy, nie?
Idź tam wtedy.
No. Jest jakaś skrzynka.
Machnij.
A, pięćset dolarów w niej.
<laughs> Nie robimy tego, wyjebane w to mam. Wiem, to.